Siema, siema, tutaj Mr.wiewiora_gaming plus. Jest ze mną Kepsio.
Siemako. Ła.
No i dzisiaj robimy bobodziarkę. I gdzie robimy?
No tam, tylko trzeba ich...
Czyli to jest takie coś, że są villagerowie, żeby ich rozmawiać. A jak my ich tam damy jakby?
Oni tam sami pójdą, tak jakby.
Jak sami?
Normalnie.
Weź, jak?
<clears throat> Normalnie uda się.
Mhm. Szkoda, że na smyczy jeszcze nie można. Ej, wiem!
Co?
Może tam damy te takie stoły, te takie wiesz co, na czym oni pracują. Czekaj, ja...
<gasps> Ej, dobra, no ty jesteś mądry.
Ej, bo dlaczego jest w moim domu? Bo jest beczka w moim domu, dlatego ja wezmę beczkę i on pójdzie za tą beczką.
Ej, dobra, ty jesteś mądry. Chodź.
Big brain. Weź ty też coś takiego, gdzie się pracuje.
Ja też wezmę beczkę.
Nie, bo... Weź coś innego może.
Nie, ja też wezmę beczkę, a potem i tak to usuniemy i ich tam zamkniemy.
Bez kitu. Gdzie to Tylko pokaż mi gdzie, bo ja tak średnio wiem.
<clears throat> Tu.
Dobra, to idziemy po nich. Może się zatrudnią tam. Trzeba ich tam jakoś zaciągnąć.
Mam nadzieję.
Jakoś. To... O, ten idzie, idzie, idzie!
Jest, idą.
Dawaj od razu, żebyśmy go tam zabudowali. Dawaj, dawaj, dawaj. Chodź, chodź, chodź. Dawaj, bo on tam idzie.
Dobry, patrz, patrz. Nie niszcz. I uwaga, do łódki. Nie! Nie, nie mogę go do łódki wsadzić. Wejdź do tej... Jest! Jest w łódce.
Dobra. To wejdź tutaj i ja to już buduję. Takie...
Ale nie, nie z tego, nie z dirta.
Dobra, no to usuń to ze mną. Masz łopatę?
Dobra, z dirta.
Ej, czemu ja słyszę zombiaka? Czekaj. Jak mi tutaj pozabijają villagerów?
Dobra, z dirta.
Ej, słyszysz zombiaka, czy tylko ja słyszę?
Ej, ja słyszę. Ja też słyszę.
O nie. Kurde, gdzie on jest? Ty, gdzie on może być?
Ja wiem, on jest pod tym domem.
Kurde. Albo w tej kopa...
Wiesz gdzie?
On jest tak, on jest pod domem.
Nie, on jest tu.
On tu jest pod tym domem.
Tak. O nie, to jest jeszcze mały! Zostaw go!
Z dirta robimy?
To jest mały. No, robimy z dirta.
No dobra. A trzeba jeszcze jakoś drugiego przyprowadzić.
Drugi przyjdzie.
Ta sam siebie, no. Czekaj, a gdzie on polazł? Bo może on też gdzieś pracuje po prostu.
Może.
Może... On jest tam koło ciebie, w twoim domku pracuje. On wziął ten piec, to ja wezmę ten piec twój.
Okej. Ale nie niszczy. Dobra, to weź. Jak?
No ten piec, on się na to czai. No i czekaj, on na razie nie jest bezrobotny, więc ja go wezmę.
A gdzie on jest?
No na górze twojego domu.
Ej. No wiem.
Tylko trzeba go jakoś tam wypędzić. Dobra. Niech on tu przyjdzie. Idzie?
No właśnie nie chcę. Okej.
A gdzie on jest?
Ja go zepchłem. Idzie, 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 ale nie do mojej... Gdzie on jest? Idzie, ale on tu jest.
On sam dojdzie, poczekaj. On sam pewnie tam dojdzie. Spokojnie, my go zostawmy, on się będzie na nas gapił.
A ja zabuduję swój dom, żeby nie mógł przejść. Czekaj. Idzie.
To dobrze.
Czekaj. Chodź, villagerku. Jest, dobra. Ja go trochę przetransportuję, żeby on wiedział, gdzie ma iść.
Ej, trzeba jeszcze dwa łóżka dać, żeby ten...
No, dwa łóżka.
Żeby oni się tam rozmnażali. Dobra.
Ej, idzie!
To dobrze.
Dobra. Mamy to.
To ja biorę łóżka.
Patrz, patrz, patrz. Patrz, jak idzie.
Nie widzę, ale fajnie.
No, idź, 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 kolego. Dobra, zabudowany. Nie wyjdzie. Ej, ej, bo on wpadł do tej łódki!
On to git.
Dobra. Trzeba przetransportować. Dobra, ja im pracę niszczę.
No dobra. Niech mają tutaj łóżka.
Ten zombiak mnie przeraża.
No mnie trochę też. Trzeba jakoś tam zobaczyć, tam jakieś wejście zrobić.
Żelazne drzwi i ten.
A czemu żelazne? Oni uciekną, to dawaj, bo my tam po...
Jak oni uciekną przez żelazne?
Ale ty jesteś jakiś debilem. Przecież my otworzymy, to oni mogą ucieknąć. Zrobimy schody i tam rzucimy im chleb po prostu.
Dobra. Ej, bo tutaj jest jeszcze jeden.
Kto?
Ten.
Ale to już nie potrzebujemy.
Villager. No, on będzie sobie żył po prostu. Ale żeby nie na dróżkę, żeby na dróżkę nie wychodziło. To jest dróżka.
Łopatę trzeba. Masz żelazne drzwi? Musisz żelazo.
Nie, dobra, zrobimy schodki.
No to...
Dobra, chodź już do domu, bo się noc robi powoli. Chodź do domu, bo się noc powoli robi.
O. O, chodź.
Słyszysz go?
No nie, bo mam laga.
Dobra, nie ma to nie ma, to chodź. To dobrze.
Chodź. Dobra, nie.
Co to było?
Mój laptop.
Chodź, wychodzimy. Dobra.
Dobra, to dawaj, rozmnażamy.
Aha. To ej, a masz chlebki? Czekaj,
Mam 23
to rzucamy im, dawaj, rzucamy. Czekaj, z wagonika trzeba wyjąć ich, czekaj. Nie rzucaj.
z wagonika. Weź.
Dobra. Dawaj, rzucamy. Rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Dobra, jak coś. Chleba nie mamy.
Dobra.
Czym będziemy jeść?
I teraz będą się... O, widzisz?
Co to?
Widzisz? Proszę.
Co?
Niech będzie małe bobo. Odwróćmy się, bo oni muszą się na siebie patrzeć. Chodź, idziemy. Idźmy może, chodź. O, mały! Mały, słyszałeś? Słyszałeś? Mały jest! Mamy małego! Także widzę, to jest koniec odcinka. Dobrze się zakończyło.
Papa.
Sorry, że taki krótki. No i mamy już villagerów. Czekaj, dawaj ich jeszcze na szybko ten. Żeby oni tam, wiesz...
Ale ja nie mam jak. To ty... Nie!
Czemu?
Nie, niech oni tam jeszcze siedzą, bo my ich będziemy rozmnażać.
Dobra, także nara.